Tak.
A kto to jest?
Ksiądz.
Nasz ksiądz Maciej, prawda? Ale dzisiaj jest tak troszeczkę inaczej ubrany. I coś tutaj jeszcze ma. Ojejku, medal.
Medal. Pierwsze miejsce.
Pierwsze miejsce to może ksiądz Maciej nam opowie, co to było za wydarzenie.
Dobrze. Tak jak pani powiedziała, to dzisiaj jestem troszeczkę inaczej ubrany, ale dlaczego? To jest taka koszulka. Co to jest?
Orzeł biały
Orzeł biały, a znak kogo? Jakiego państwa?
nasza. Naszego.
Polski! Czyli ja byłem reprezentantem Polski na Mistrzostwach Europy Księży. Mam medal, bo zdobyliśmy które miejsce tu jest?
Pierwsze.
Pierwsze, dlatego tu jest jedynka i złoty medal, a z tej strony jest narysowana piłka, bo to było w piłkę nożną.
I no, i film.
I jest tak jak sutanna, bo to byli księża grali, prawda, i buty takie jak się gra w piłkę nożną, i czapka takie jak ksiądz nosi, a tutaj pisze Białoruś, bo te Mistrzostwa Europy były na Białorusi.
Gdzie? Ojejku.
To jest obok Polski. I tam byli...
No, na lewej stronie.
Tak, i posłuchajcie, tam byli księża z Polski i wygrali, ale jeszcze byli księża z Portugalii, i z Austrii, i z Chorwacji, i z wielu innych krajów.
Za płotem.
Aż z Anglii nie było.
Austria.
Z 13 krajów aż dużo.
I nawet z Polski.
I z Polski było. Było aż 170 księży. Dużo, nie?
No.
I ci księża grali w piłkę. Bo wy najczęściej księdza widzicie, jak jest w sutannie i się modli, a z Francji akurat nie było.
Ja I Francji. Tylko gorące mi posłał.
A my tam graliśmy w piłkę i na przykład graliśmy z zespołem Portugalii i żeśmy z nimi zremisowali. A potem graliśmy z Austrią i wygraliśmy z nimi.
Ja widziałem.
I potem już ze wszystkimi wygrywaliśmy, z Rumunią i z Białorusią.
Zuzia, Zuzia, słuchamy, słuchamy.
A w finale graliśmy z Chorwacją i wygraliśmy i dzięki temu mamy złoty medal.
Chodź, chłopcy na kamerę, schowamy wszystko, się schowamy.
I dostaliśmy puchar, ale puchara ja nie mam, ponieważ to wszyscy dostaliśmy, którzy grali, a nas było aż 14.
Kamilek, nie słuchasz? Kamil. I drużyna dostała ten puchar.
Tak, i tylko jeden puchar jest, a medal każdy dostał, dlatego ja mam medal i mogłem się wam tutaj pochwalić i pokazać wam, żeby każdy wiedział, gdzie to ja byłem.
A to było dawno.
Nie, to było w tamtym tygodniu. Także to niedawno, także widzicie? Jak ja sobie myślę tak, jak ktoś się będzie starał, bo to nie jest tak, że ja sobie jadę na mistrzostwa i już wygrywam.
Kacperek, usiądź troszkę na chwilę.
Tylko trzeba najpierw dużo ćwiczyć. Także chłopcy, jak chcą już kiedyś medal zdobyć w piłkę, to muszą dużo
Chodź, Przemuś, chodź do nas tutaj, chodź.
Ja ćwiczę sobą.
ćwiczyć. Ale dziewczynki też mogą zdobywać złote medale.
Też grają, prawda?
Też. Jak nie w piłkę nożną.
Ja ćwiczę a ja ćwiczę na WB.
Ale tak to ja nie słyszę. Nie, tak to ja nic nie będę słyszał. A dziewczynki, uwaga, uwaga.
Łyżwy.
Ostatnio była olimpiada i jakaś dziewczynka zdobyła, pani. Złoty medal, Polka. Ktoś pamięta, jak się nazywała?
I kołę.
Jak ona miała na imię? O, ciekawe, czy ktoś wie.
Myślimy, myślimy. Może Anna? Nie.
Nie, a może...
Może Barbara?
Kamila.
Nie.
Może Justyna?
Kamila.
A może Justyna?
Może Justyna jak?
Justyna.
Justyna? O, a co ona robiła? Kto pamięta?
Grała w piłkę.
Nie. Bardzo dobrze, powiedz jeszcze raz.
Nana?
Skakała.
Nie skakała, tylko biegała na
Zaraz Mikołaj?
Biegała na
nartach.
Tak, świetnie.
I wygrała też złoty medal ona na olimpiadzie, to jeszcze większy medal.
I dziewczyna. Kamil?
A ja myślałam, że skakała na nartach.
Się stójcie.
Czerwony i wygrał złoty medal.
Bardzo dobrze, Marianka, jeszcze raz powiedz. I kto jeszcze zdobył złoty medal? Pan, który co robił?
Skakał. Przeskaczał
Na czym on skakał?
na nartach.
Skakał na nartach.
Jak dzieci oglądają też sport, brawo!
No pięknie. Kamil Stoch, bardzo ładnie. A i uwaga, uwaga, to jeszcze jedno sprawdzenie. A jeszcze był jeden, który zdobył. Jeszcze był... O, Bródka był, pięknie.
Brudka, no Marianka, brawo!
I Bródka, co on ten robił? Nie, on na łyżwach jeździł, szybko tak. I też zdobył złoty.
Kamil?
Nasza drużyna. I na wędlinie.
Tak, udało mu się wyprzedzić. Wszystkich wyprzedził, super.
Super!
No, także widzicie?
Ale masz klejące włosy?
Także i dziewczynki, i chłopcy, jak będą pracowali ciężko i starali się, to też będą zdobywać medale.
Ja umiem grać. A ja kiedyś
A proszę księdza, dzisiaj u nas Patrysia zdobyła Miss Fryzury.
A ja trochę.
No pięknie, brawa dla niej.
I wszystkie dzieci tak biły brawa.
O!
A teraz, słuchajcie, bijemy brawa dla księdza. Wstaniemy i bijemy brawa i gratulacje dla księdza.
A, dziękuję.
I życzymy dalszych sukcesów, proszę księdza.
Dobrze, dziękuję wam. A, dziękuję bardzo wam.
Będziemy kibicować.
Dobrze.